Hello, ptaszki ćwierkają, y, szumią drzewa, szumią lasy. Sz-, szumią drzewa, szumią lasy. Co ja gadam? Nieważne. Jesteśmy w The Sims trzy, jest Werm, którego ze mną tym razem na Skype'ie nie ma, ponieważ, nie wiem, wyjechał gdzieś. Nie wiem, co mogło się z nim stać. W każdym bądź razie uzupełniłem mu potrzeby i znajdujemy się aktualnie pod... Ech, pod bazą wypadową. I co w dzisiejszym odcinku? Mamy zebrać dwa niewytopione kawałki metalu o nazwie platyna. To zabieramy się do roboty, co nie, Wermciu? O, pokaż mordę.
Mm.
A, tak, no sobie pioseneczki. Eee, no cóż.
Sayabuchi.
No to co? Jedziemy z tym koksem. Zaczynamy. I... Okej, jesteśmy znowu po tym y, timelapsie. Jest sprawa, słuchajcie, kończą mi się muzyczki do timelapsów. Ja sam zawsze robię muzykę albo proszę, nie wiem, tatę, żeby mi zagrał na gitarze, kolegę, y, coś takiego. No ja sam na gitarze to przyznam, że jestem cienki, więc nie będę się pchał. Y, no i co, kończą mi się muzyczki. Ja mam jedną taką, dobrze, niech on już to da. Ja mam taką jedną taką złą cechę, jeżeli chodzi o
Sasume Bonita. Mm-hmm. Clean.
komputerowanie, tak to nazwę, że ja nienawidzę szukać, nienawidzę czegoś szukać.
Nibagi?
Tak więc wiem, że ja mogę brać sobie muzykę z Jamendo, że ja mogę brać sobie muzykę z innych stron, które oferują darmową muzyczkę, prawda? Darmową muzyczkę, no bez praw autorskich, znaczy się z uznania autorstwa, Creative Commons. Ale ja po prostu nie lubię szukać, bo mnie to denerwuje, kiedy ja muszę szukać danej muzyczki, tu mi się to włącza, tu muszę czekać. W dodatku jeszcze mam taki internet, że sami wiecie. No i też często gubią mi się pliki na dysku, to też nienawidzę tego szukać. No i słuchajcie, jeżeli jesteście jakimiś twórcami, tworzycie jakąś muzykę, coś w tym stylu, ja się nie coś w tym stylu, tworzycie muzykę, obojętnie czy elektroniczną, country, jazz, rock, metal, czy cokolwiek, wyślijcie mi tą muzykę na mojego maila atininet małpa hotmail kropka com. Z miłą chęcią użyję jej w timelapsie oraz napiszę, kto ją wykonał, tak więc to jest też dla was promocja. Ja nie wiem, czy ja mogę kogoś promować, sam dużo wi- dużej widowni nie mam. Yy, ale myślę, że jakaś tam promocja dla was będzie i no. O, widzę, że znowu mamy zadanie polegające na tym, żebyśmy, że musimy coś znaleźć. Yy, Spamują nam tymi zadaniami. Strasz... No i widzicie, dzisiaj odcinek o szukaniu, ja akurat szukania nie lubię, tak więc ach, durny odcinek. Więc no, zabieramy się za szukanie, jest znowu timelapse i znowu będę musiał szukać na dysku mojej muzyki albo nie wiem, ściągnę z Jamendo. Jeszcze nie wiem, jak to wyjdzie. Okej, zapraszam. Hmm, słuchajcie, mamy problem, mój sim nie chce tam pójść. Wydaje mi się, że tam są za wysokie wzgórza, więc lapis lazuli będziemy musieli zakupić w sklepie, o ile mamy wystarczą wystarczającą ilość moment, monet, o, moment. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Dzisiejszy odcinek bez facecama, a to dlatego, że rekompensatą za ten facecam był vlog, a tak poza tym mm, przed chwilą myłem włosy, są mokre, nie chcę wam się tak pokazywać w mokrych włosach, bo to by było dość dziwne. Się, może nie tyle co dziwne, ale od razu by było eee, na suszarkę cię nie stać. Tak naprawdę suszarkę mam, włosy mogę suszyć, ale po co, jak mogą same mi wyschnąć po godzinie. Mam krótkie włosy, więc szybko wysychają, a nie chcę tutaj robić kontrowersji. O ile właśnie przed chwilą jedną wytworzyłem, bo pewnie będziecie teraz pisać takie komentarze, eee, na suszarkę cię nie stać. Dobrze, y, jesteśmy na targu i idziemy do sklepu pięknego, chińskiego. Dobrze, że ten... A i tam Chiny lepsze niż ten y, Tajwan. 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 A. A. Nie, nie, Tajwan, sorry. Wietnam, lol. Dobrze, idź, idź, idź. I co? Y, co ja miałem zakupić? Lapis lazuli. Trzy lapis lazuli. O, zawiało Minecraftem. Eee, gdzie to się kupuje? Wydaje mi się, że u tego facia. No, chodź tu. Werm.
Oh, Nooch.
Werm. Golum.
Inshaba.
Patrzcie, on ma Edmunda w znajomych. Lol, jak Facebook.
Varble. Websy Nobela.
Jejku, jejku,
Mm, mm-hmm.
Baba or Herba.
jejku, emotion.
Biza Vamajig.
Tu Werm sobie kupuje.
Gitra.
Mmm.
Kiniafu?
Ale okienko. Dobrze. A, bo tu się kupuje za normalne dolary. Mhm. To raz, dwa, trzy.
Nie będę szukał, walę to. Dostarcz klejnoty. Teraz idziemy Wermem. Werm musi dostarczyć klejnoty. Emotion sto procent. Eee, mam zaproszenie na trasę przez Simport. Nie przyjadę, bo nie mam jak. Hello. Więc to schowam. E, przypominam wam o zapraszaniu mnie na simową, na simowej stronie, na Simsach. Czekajcie, już wam pokazuję. E, ładuję się. Oto i... Zaraz. To jest tablica, prawda? Tutaj już wszyscy dzielą się linkami. Pokażę wam teraz ech, mój profil. Weź akrobatę. Ajdź. Nie chcę wybrać awatara. Nie. Nope, nope. O, tutaj jak widać Simsy na żywo, dałem link do mojego live'a. Skomentowali mi, że fajnie i tak dalej. Teraz oglądać się więcej niż cztery osoby. Tak dalej, tak więc tutaj dodaję wam informacje o różnych filmach i tak dalej. Live'ach i tym podobnych, jeżeli gram w Simsy. I tutaj możecie się ze mną skontaktować. Często tutaj bywam, bo często gram też w Simsy. Jak widać, tu są moi znajomi. Ci z YouTube'a zapraszają mnie różne osoby. No i co? Wy też możecie mnie zaprosić. Yy, nazywam się, jak widzicie, K I L L A C, Killac. To jest moje konto. No i mnie zapraszacie. To jest też dowód na to, że mam oryginalne Simsy, yeah. Bo pewnie be-, a zresztą pokazywałem wam pudełeczka, ale wiecie. Już od razu, że kseruję pudełeczka. Simsy mam oryginalne i będę miał, ponieważ yy, no, ulubionych gier się nie piraci. A ja gram tylko w Simsy, więc na gry nie wydaję. Nie, nie mówcie na mnie, że nie wiem, jestem jakiś dziwny, że tyle na, że wydaję fortunę na gry, skoro ja gram tylko i wyłącznie w Simsy, jakieś tam darmowe gierki, Minecraft, yy, M M O różne i tak dalej. Yy, i darmowe shootery, F P S-y. A tak to... Mm, tak to na gry nie wydaję pieniędzy, bo naprawdę szkoda wydawać na gry kasiorę, lepiej ją przetrzymać, kupić jakiś sprzęt, coś takiego, coś w ten deseń, aniżeli na gry to wydawać. I co, gdzie my mamy iść? Dostarcz klejnoty. A, z tego zioma. O, niebieski pas ma, to nieźle.
Garble Flansmana.
Wabry Flansmana.
Hey.
E, jak widać, spadki F P S-ów. Ach, muzyka. Musiałem mi przerwać. E, nie, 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 nie.
Doskonale, bla bla bla. Dobrze, dzięki. Yy, spadki F P S-ów w moich let's playach i w ogóle braki tych F P S-ów. No, niedługo to minie, ponieważ... iMac, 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 iMac! Pieniążki, pieniądze, pieniądze, komercha, komercha, komercha. Nie, naprawdę ja na tego iMac'a sam pracuję, zbieram tę kasę. Chcę mieć tego iMac'a, z tego kupić dla was, żeby wam się przyjemniej oglądało te y, let's playe. No bo to tylko przy nagrywaniu tak laguje, prawda? Więc wszystko to robię dla was. I co? Myślę, że to już wszystko na ten odcinek. Żegnam się z wami. Na razie, hej, y, subskrybujcie, jeżeli chcecie mm, mieć dostęp do odcinków non-stop cały czas. Wiedzieć, kiedy coś prześlę. Jak wchodzicie tylko na YouTube, od razu pojawia wam się komunikat o tym, że przesłałem film. To mówię to dla osób, które oglądają mnie po raz pierwszy, żeby mogły mnie zasubskrybować i wiedzieć, kiedy przesłałem dany film. Jeżeli ten film wam się spodobał, nie zapomnijcie go ocenić. Obojętnie jak, nie sępię łapek. No i co? Liczę na komentarze. Trzymajcie się, na razie, hej!